Zmontuj streama, to ci coś powiem, kurwa.
Tak mi się wydaje, lepiej będzie, żeby widzowie też są raczej tym, tym, tym.
No to, no to dawaj.
Bo wydaje mi się, żeby lepiej, żeby nic nie ominęło widzów niż bez streama, jak to jest.
No i... Nic nie minęło? No ostatnio ci już pisałem i wysłałem, co pierdoliłeś, kurwa. A aktualnie odwalasz takie rzeczy, że to szok, po chuj to robisz, KUBX, powiedz mi. Jakiegoś crasha czy coś tam dać.
No ale co powiedz, co powiedz mi jest takiego złego, w, że stream snajpujemy, w sumie nie stream snajpujemy, bo my cię, no w sumie można powiedzieć po części tak, ale co jest w tym takiego złego, że lecimy na ciebie, lecimy na ciebie na arence i cię podjeżdżamy i się bijemy, co jest takiego złego w tym, powiedz mi.
No. <laughs> Co to? No? No nie wiem, na przykład, że właśnie sam sobie kurwa mówisz, że stream snajpujesz, mordeczko.
Ale nie, nie powiedziałem, ale nie powiedziałem, że jest, mi widzowie, widzowie mi piszą informacje, widzowie mi piszą informacje.
Wychodzisz z giereczki, wychodzisz z giereczki. Aha.
Ja tutaj nie mam na drugim monitorze twojego streama, ja tutaj mam na drugim monitorze O B S Studio right now i Discorda.
Czyli nie to powiedzieć. Czyli uważasz, że jest to okej, że jako jeden z większych streamerów Fortnite w Polsce pokazujesz, że można napierdalać innych streamerów na stream snipie i uważasz, że jest to okej i później się ktoś wyjebie.
Ale jak coś, ale jest różnica pomiędzy streamerem i streamerem, gdzie my się walimy i walimy się pod content po części na tej arenie, niż po części widzem a streamerem.
Ale czy ty... no. Tak?
Więc nie rozróżniaj widza, widza a streamera po części streamera i streamera. Raczej pomiędzy streamerem i streamerem.
Masz... Nie no, kurwa, ja mam wrażenie, że z butem rozmawiam naprawdę, ty.
No nie, mówię ci prawdę, bo jest różnica, jeżeli widz cię stream snajpuje i on cię po prostu stream snajpuje, jak nie ma drugiego streama i jakby nie ma czatu i nie ma jakby tego jego powa, tego, tej drugiej osoby, więc jest różnica pomiędzy tym, a po części streamerem, który po prostu widzi tego powa i widzowie nawet się z tego śmieją i jednocześnie mają po części z tego bekę.
No. Tak? No fajnie, no ja też mam, ja też się śmieję z tego, że masz dwa I Q, kurwa, i, i, i sobie dojeżdżasz na ręce.
A ja się śmieję z tego, że jesteś tak striggerowany, że ktoś się na arenie podjechał i patrzę z tego, jakbyś dostał stream sniper jak ja na turnieju o dwadzieścia koła złotych.
<laughs>
No, no widzisz, no jest różnica beznickos.
A, widzę, że nie... No masz rację, masz rację, jest różnica, przepraszam w takim razie, kurwa, że...
O, spinasz się na arenie, rozumiesz, to jest arena, gdzie grasz o punkty hype. To jakbyś grał casuala z dodatkiem areny i pięćdziesięciu tak naprawdę...
No to... No tak, tylko że próbuję ci wytłumaczyć sam moment, stary, że ty wychodzisz z jakiejś giereczki, żeby się z nami bić. Normalnie mogliśmy się spotkać i tak dalej.
No, no akurat dzisiaj tak zrobiliśmy dla beczki po prostu, bo był taki fan.
I tyle, i byśmy się bili. Nie wiem, ja widzisz, no ja akurat nie robię kontentu, bo do ciebie nie pisałem siema, czy będziemy się stream snajpować na tym, więc to tylko sobie ty robisz, mordo, content, denerwując mnie, bo ja na przykład wolę sobie pięćdziesiąt bombek zrobić na nubkach.
A no to, no to jak wolisz, no ale widzisz, mieliśmy wcie... ale po, po pier pierwszej gierce na przykład...
To po co? Ale no to wytłumacz mi, po co wychodzisz, no po, no po co, no?
Po... No, no bo był taki momencik, że chcieliśmy jeszcze raz się spotkać i po prostu, żeby łatwiej było i tyle.
No co, chciałeś zabić, żeby nie było, że kurwa słaby jesteś.
Czy zabić? Ja już myślałem, że nawet dwa zero już przegraliśmy w pewnym momencie i nawet by była beka, jakbyśmy dwa zero przegrali, ja bym nic do tego nie miał, powiem szczerze.
Nie no, mordeczko, no wydaje mi się, że po prostu wiesz, yy, to nie jest okej, już ci to ostatnio pisałem. Nie wiem, czemu nie możesz użyć mózgownicy, tylko butem myślisz i, i wiesz, i, i tyle, nie? Tak mi się wydaje.
Ale co ty się tak spinasz pomiędzy ręką? Gramy arenkę, beznickos, nie grasz, nie grasz w Kapa.
Nie spinam się o to, mordeczko, no ale dobrze, no, no psujesz mi streama, mordo, masz pięć k osób i przychodzą ludzie i, i piszą jakieś rzeczy, wiesz, o to chodzi. Pisałem, tłumaczyłem ci to ostatnio, dlatego chciałem ci to na off-streamie wytłumaczyć.
Ale te, ty, ty mi nic jak po pierwsze to nic nie tłumaczyłeś, ty mi tylko coś napisałeś, jakąś wiadomość na temat klipa.
No, no to wytłumaczyłem ci, że właśnie psujesz streama, bo właśnie chyba nie potrafię.
Ale nie powiedziałeś, że przez co ci psuję tego streama.
A, czyli muszę ci kurwa napisać.
Dokładnie, nie, nie wiedziałem, że cię denerwuje idealnie to, że widzowie do ciebie przychodzą. I po części też pamiętaj, że ja nie mam na to wpływu, że widzowie moi przychodzą do ciebie na streama i cokolwiek piszą.
Nie no, rzeczywiście nie masz wpływu na to, jak siedzi u ciebie pięć ka osób i wychodzisz z gry udając crasha, żeby się ze mną napierdalać na arenie.
No, no nie, ja, słuchaj. Ale ty nie rozumiesz, że ja nie nakłaniam widzów, żeby wbijali do ciebie na transmisję i pisali do ciebie coś? Jeżeli bym, bym powiedział nawet, żeby do ciebie nie pisali, to jeszcze więcej osób by do ciebie wbijało.
Ty KUBX, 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 kurwa, słuchaj co ja do ciebie mówię, stary.
Ale ty stream... Ty, ty...
Bo ja mam wrażenie, że ja z butem gadam.
No ja wiem, co ty do mnie mówisz.
Masz pięć ka widzów i wychodzisz z gry, żeby mnie zajebać w grze komputerowej, rozumiesz? To jak mają do ciebie widzowie?
No i co jest w tym złego?
No, no, czy ty streamujesz od wczoraj, chłopie, czy o co chodzi?
No dobra, i co jest w tym złego? No nie, no ja bardzo dobrze się znam, jak jest na Twitchu i o co ci teraz chodzi? I co jest w tym złego, że wyszedłem z gierki?
No to mi ręce opadają. No to mi ręce. Nie no, przecież to jest szok, nie? Szok i niedowierzanie. Ja mam wrażenie, że ja gadam z, po prostu z pieniem takim. Ja, on, on ma swoje myślenie, ja mam swoje i nie da się wytłumaczyć nic. Tak mam wrażenie, KUBX, że troszeczkę gdzieś się kurde zaciąłeś, nie?
Ale dobra, bo ja...
Serio.
O co ci chodzi jeszcze raz, bo nie czaję już totalnie tego.
No to sobie cofnij woda, jak chciałeś na wodzie, to momencie i tyle, bo mi się stary nie chce po raz czwarty raz.
Zabiliśmy cię BEZNICKOS na arenie, ty nas raz zabiłeś, jesteśmy kwita i co?
No i tak, no i fajnie stary, no super, super. No to nie wyłaź z giereczek, żeby mnie zabić i tak dalej.
Będziesz miał szoty. I co? Ale, ale wcześniej się...
Tak, będę miał szoty i tak dalej.
Ale słuchaj, wcześniej jak dostałeś na dziąsło...
I będę przez tydzień tłumaczył, że... Będę cię przez, ty... będę przez tydzień na streamie tłumaczył, że... O, KUBX cię stream snajpował, mordo. Rozumiesz?
Okej, ale... No, ale...
Rozumiesz? Rozumiesz, o co chodzi? Streamer streamerowi. Nie wiem, jak chciałeś sobie, nie wiem, zagrać czy coś się pobić trzy na trzy, napisz stary na P W, żaden problem, możemy się pobić. Tylko nie rób to w ten, w ten sposób.
Ale słuchaj, to nie ma sensu, jeżeli ja bym ci napisał na P W, bo to są inne emocje, jakby byśmy wiedzieli, że będziemy się ciągle na przykład, nie wiem, by specjalnie być w gierce i robić to, to po, po, po tak. Jeżeli... Muszę ci wytłumaczyć. Jeżeli ja bym ci napisał na P W, że my na przykład, o dawaj BEZNICKOS zrobimy coś pod content, to jest inny vibe, jak na przykład robimy to, że na przykład nie pisaliśmy to pomiędzy sobą.
No. No. No.
Czyli na przykład ja wiem, ja wiem na przykład, że jesteśmy randomowo, bo za pierwszym razem było tak, że my randomowo byliśmy w gierce.
Niż stream sniping, no. No.
Widzowie mi napisali, o BEZNICKOS w gierce, mówię, ty fajnie będzie jak Beznikkosa podjedziemy, będzie może jakaś beka coś. I zabiliście nas, było fajnie, ja do ciebie nic nie miałem, że mnie zabiłeś. Było spoko, zabiłeś mnie, mówię, jest git, fajny vibe był w ogóle.
Fajne.
Fajny, fajny, fajne było tego ogólnie przez sam...
No, już ci ostatnio tłumaczyłem właśnie. I, i, i ty dalej schodzisz do tego, że dla ciebie jest to fajne, to ty się śmiejesz.
Ty, ty źle to odbierasz, BEZNICKOS, bo ty, słuchaj, ty to źle odbierasz, bo nie wiem czemu ty odbierasz to jak ja bym ci, nie wiem, w tym momencie odbierasz to jak ja bym ci w ogóle World Cupa zgrifował.
Tak, World Cupa mi zgrifowałeś, tak jest, masz rację.
No tak, World Cupa, jakbyśmy, słuchaj, jakby, jakbyśmy grali na World Cupie na przykład, w sensie ogólnie o turnieju jakikolwiek chodzi, byśmy grali na jakimś turnieju i bym tak zrobił, to jest mega kijowe zachowanie, to wtedy się z tobą zgodzę, jest totalnie mega kijowe i nie robi się tak.
To rzeczywiście, rzeczywiście. No. Ale mordo, no widzisz. Ale, no to, ale widzisz.
Ale my gramy arenę, gdzie masz punkty hype do zdobycia i jedyne co robisz, to grasz arenę, by mieć jak najwięcej killi.
Kubiksik, Kubiksik, to samo.
Jest dosłownie monotonna ta arena codziennie, rozumiesz?
Masz rację. Masz rację. No to fajnie sobie ją urozmaicasz, pokazując właśnie osobom, że można stream snajpować i tak dalej. To ci próbowałem, chłopie, wytłumaczyć od samego początku.
Ale ty...
Ja wiem, KUBX, że dla ciebie to jest śmieszne, stary, i tak dalej. Spoko, no kurwa, no graj sobie tak dalej, stary, i tyle, nie? I, I powodzonka ci życzę w takim razie. Widzę, że dalej nie rozumiesz tego, co ci przekazałem.
No ja nie roz...
Ciężko.
ja po prostu nie rozumiem, czemu tak bardzo się spinasz, że na arenie dostajesz, dostajesz po prostu...
Ale przecież ja mam w tą arenę wyjebane. Mogę dziesięć hopy teraz iść i skoczyć.
No właśnie, no i o to mi chodzi. To dlaczego mając wywalone arenę tak reagujesz?
Mam samo... Kurwa. O zachowanie mi chodzi, KUBX, o zachowanie, rozumiesz? I o to, że psujesz live'ika, mordo, bo wytłumaczyłem, o co chodzi i tyle w temacie.
Ale co, zabiłem cię na arenie i nie możesz sobie nexta od razu zacząć?
Nie mogę, nie mogę. Właśnie, bo tysiąc typa z czatu od ciebie przychodzi i kurwa pisze KUBX better albo inne rzeczy, stary.
Jesteś zdenerwowany przez to, że ci po prostu...
Rozumiesz?
No i co, ja mam na to wpływ?
Tak, masz na to wpływ, bo właśnie zrobiłeś to tak, że właśnie ludzie przyjdą do mnie, mordo. O to chodzi. Rozumiesz?
No dobra, no to, to nie ma dalej co drożyć, wydaje mi się, ten mozowy jest jak jest.
No nie ma dalej dążyć tematu, pomyśl sobie głową, kurwa, a nie tylko pod kątem taki, żeby było śmiesznie dla ciebie i tak dalej i tyle.
Ale to nie ma być dla mnie, ja, ja po części tak chcę już ma- urozmaicić widzom to. Jeżeli mamy siebie w gierce, to jak mi piszą widzowie, gdzie jesteś, to co?
No.
Mówię, nie podjedziemy się czy co? No nie wiem, no.
No, no powinieneś sobie grać normalnie, stary, i tyle, no i się spotka- jakbyśmy się spotkali randomowo, to spoko, a nie, że ty chłopie tabujesz i zaznaczasz na, na mapce, gdzie jestem, kurwa, bo przecież mam, chłopie, to pokazane na wodzie u ciebie i tak dalej, co robisz, jaką masz reakcję, mordo, więc no nie, nie wyprzesz się tego, no.
Wydaje mi się, jest... A co, ja, ja się niczego tutaj nie wypieram.
No to właśnie, to kurwa, jak się nie wypierasz, jak mówisz, że to nie jest stream snipe, bo to ludzie, a teraz się przyznajesz do tego, że kurwa patrzysz u mnie na live i zaznaczasz, gdzie jestem, chłopie. To uważasz, że jest to spoko? Tyle w temacie. Dziękuję ci, Kubik, życzę ci miłego dnia. Elo!